Cześć ludzie, z tej strony BerserkerL. Jeśli spodobał wam się ten materiał, to proszę nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę lub komentarz i bawcie się dobrze przy materiale. Cześć! Cześć wszyscy, z tej strony BerserkerL, a to jest po raz kolejny Binding of Isaac, który jest, y, tak jak możecie sobie teraz zobaczyć, mam już go z dodatkiem y, Wrath of the Lamb, który wprowadza do samej gry takie rzeczy jak challenge, które możemy sobie tutaj przejść. Oczywiście musimy, każdy challenge jest no trudniejszy od poprzedniego, ale yy, pozwala nam na władowanie sobie do standardowej gry, czyli do podstawowego Isaaca, nowych przedmiotów yy, za ich ukończenie. Więc chyba na razie to będę się skupiał może na tych challenge'ach, że może mi pomoże to jakoś później przejść dalsze opowieści z matką i bo wiadomo, ja jeszcze nie jestem takim super specjalistą w tej grze, no ale mam nadzieję, że może wypadnie mi coś, co mi naprawdę pomoże w tym. Więc może zacznijmy od pierwszego wyzwania, które się nazywa Dark Was the Night. I nim tutaj zaczynamy, jak włączymy sobie grę, to automatycznie nam wybrało już postać. Tak jak widzicie, to jest już standardowy Isaac, którego no możecie pamiętać ze wcześniejszych moich dokonań lub niedokonań, w zależności od tego, jak kto to widzi. Ale tutaj widzę, że już są też, doszły takie coś jak drzwi, które prze, e, przez które przejście powoduje, że tracę życie. Plus tego ta modyfika, ten zadanie, które mam teraz przed sobą, jest tak trudne, na tym polega, że a! No tak, troll bomba. Teraz troll bomby też są trochę bardziej naprowadzające. Drzwi, które odbierają mi życie. No też taki pech, no. Że takie w ogóle drzwi istnieją, no ale no cóż. I tracę niestety za każdym razem, kiedy przejdę przez te drzwi, tracę po pół serca. Wcześniej drzwi nie było, teraz drzwi są. Eee, tak. Oczywiście przeciwnicy są, dochodzą też chyba paru przeciwników, jak dobrze kojarzę. Dochodzi też parę, no w sumie nie tak parę, bo dość duża ilość nowych przedmiotów, które można znaleźć w samej grze. Plus tego oczywiście, jeżeli uda mi się ukonać jakiś challenge, to dostanę e, no dodatkowe itemy, do które się będą pojawiać w e, piwnicy. <clears throat> I tutaj już mamy przykład pierwszego, którego jeszcze praktycznie nie spotkałem i chyba mi się wydaje, ale nie jestem w stu procentach pewien, jest właśnie z tego dodatku, który powoduje, że mam teraz taki szeroki rozbryzg albo szerokie rozstawienie moich łez. E, bo mam, nie wiem, czy że niby zostałem ugryziony przez pająka, czy jak to tam wytłumaczyć.
Ale może być bardzo przydatne w przypadku walki właśnie z bossami. A tutaj już mamy bezgłowego jeźdźcę, który jest podzielony na dwie części, czyli jego głowa będzie atakować i jego ciało też będzie atakować, co jest, no, jak na pierwszego bossa, którego spotkałem, będzie pewnie problematyczne. No, bez przerwy te bombki, głowa cały czas pluje, tu coś, no czasami będzie, no nie, no, ee. Oczywiście nie mówię, że to jest koniec, oczywiście, że nie, jedziemy dalej. Zresetuję sobie, oj, no, no, dobra. Ech, żałosny ten początek był. Ale też w sumie dostałem niezłego przeciwnika na sam początek, którym jeszcze nawet nie miałem styczności, więc... E, kto we mnie strzelił? No nie, no nagle kule wylatują z nie wiadomo skąd. Ani jeden, ani drugi się nie wysadził z tych, co zostali, a... Ten. Hmm. O! Dobra. Teraz kulki jednak ominąłem wszystkie. Więc ten. Pills. O, co tu będzie? Speed down. Jeszcze. No świetnie. Eee, nie pójdę w te drzwi, bo znowu będzie to samo co wcześniej, że stracę półtorej serca albo tylko pół, bo to też zależy od tego, jak się wygeneruje plansza, ale tak jak widzicie, utrudnienie w The Dark, Dark Was the Night polega na tym, że nie mam mapy w rogu. No, pan bomba. Duża bomba. Nie, nie dostaję z małych bomb, tylko dostaję jedną wielką i mogę ją wypuścić w każdej chwili, jak mi się chce, i załatwić przeciwników. No, teraz mam znowu bossa, którym jest, no, Larry Junior, no to to jest tam jakoś na Larry'ego to jeszcze na razie nie zdarzyło mi się, żebym aż tak bardzo narzekał. Nie, nie, nie. No nie, no podłożyłem, a oni mnie zaszli od tyłu, no świetnie. Ech. Och, widzę, że kiepsko <laughs> będzie. Plus tego mam speed downa i tak dalej. No nie, no nie!
Jasny gwint, pierwszego bossa nie mogę przejść. <laughs> Ale ja jestem do kitu. Kurde, nic, bossowie się tak super nie zmienili, ale i tak. O. Jak dobrze, dom-, jak dobrze się domyślam, to pewnie polega to na tym, że spowalnia czas albo zatrzymuje przeciwników. Ale nie wiem na stu procentach, więc nawet nie zakładam na to, że mam rację. Dobra. Pójdziemy teraz w prawo. Czerwona jak krew pianka. Tego to mi się nie zdarzyło. <laughs> Wprowadzili kilka nowych kolorów przeciwników. O, moneta. Bogactwo. Hm. Cwane to. Nie, znowu ten nie. Ech. Mam złe przeczucia. To będzie chyba najgorsze moje podejście. Monstro. Nie powinno raczej z nim być problemu. No chyba, że jestem aż tak fatalnie <laughs> teraz mi będzie szło, że <clears throat> za trzecim razem nawet monstro nie uda mi się cokolwiek zrobić. No, ale na razie nie narzekam. O! Dobrze, że naboje poleciały wystarczająco wysoko, żeby mnie nie trafić. Bo jego ataki lecą łukiem. Akurat te z tego wyplu-, splunięcia. No ogólnie to też, ale wszystkie jego kulki praktycznie działają, mają... Wpływa na nie grawitacja i mają ograniczony losowy jakiś tam zasięg. Jedne no fakt faktem mogą być nisko i trafić, a niektóre mogą być bardzo wysoko i nawet przelecieć nade mną, więc to do tego to... O! Oj! Je! Życie. I ten. No, za trzecim razem jednak udało mi się załatwić pierwszego bossa. O nie, żałosne. Zielone? O! Ta, spodziewaj się niespodziewanego po nowych bossach. Czyli raczej przeciwnikach. O, serce. Nie! Pająk! Taki inny. On chyba ma nawet moją głowę. Aj! Pająki z moją głową już nawet są. Nie, no, no, no. No zło. Zielone. Zło.
Eee. No. Najgorsze jest to, że nie wiem, ile jest... Oj. Ile mi brakuje do bossa, ile mi brakuje do e, tego. W którą stronę iść, gdzie nie byłem. Nie! No, no świetnie, no po prostu cudnie. No tutaj drzwi się wysadziły w powietrze. No, dwie bomby. No, klucz. Pajęczyna powoduje, że się spowalniam. Muszę zapamiętać. Tu tędy, stąd chyba zacząłem. No i znowu jeszcze jeden taki. No. Przynajmniej tego jeszcze udało mi się jakoś ominąć. Bo tamte się jakoś inaczej ustawiły. Eee, Umieraj. Jeden. Drugi. O nie, pająki, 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 nie. Nie, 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 nie. Mam, miałem tyle życia. Ale oczywiście te skaczące brzydłe. Raz się chce, żeby nabiły się na ten ten, a raz się po prostu nie chce, żeby się nawet zbliżyły do ciebie. Eee... Dobra. Jest klucz, a nawet dwa klucze. Pajęczyną nie mogę iść, bo mnie od razu spowalnia. O. Małe pajączki. O. Jeden, drugi, trzeci. As. O. Jakiś item, który nie mogę wykorzystać. To chyba właśnie jest z tym... W... To co? Ja mam poparzoną twarz. Wyglądam jak dwie twarze z Batmana. Eee. Mam co drugi atak mam silniejszy. Jakby był jeszcze Joker, to bym się śmiał. To taki, taki miks. Nie, mam tylko trzy monety, a to jest pewnie sklep. Więc raczej mnie się to nie przyda w tym momencie. No bo no jednak. Eee, ta. Oj, oj, oj. Pin?
Ja go skądś nie znam. On tak losowo strzela z tego. O. Na razie mu nic nie... Ciekawe, czy jakbym użył... O. Ping! Wow. Tak szybko mu odebrałem? Dobra, mam jedno pełne serce, ale tam chyba nie zostawiłem serc, bo tak to już bym w drodze powrotnej wziął je. O, tutaj od razu pokój ze z tym. Jakaś nowa bomba. O. Szybkość, strzelność moich tych. O, tutaj mam teraz jakieś... Najpierw miałem poparzoną twarz, teraz mam, wyglądam jak zombie. O rety. Moje... O nie! Akurat w tym momencie się wszystkie otworzyły, kiedy ja podchodzę. Jak to jest? Że za każdym razem, kiedy... No. Wcześniej się tak często nie otwierała, a teraz nagle tak... E, mam osiem bomb. Na razie nie będę kombinował z otwieraniem. O, o, ci diable. O wy diobły małe. E, a. Jeszcze w piekle nie byłem, a... Eee, czy w ogóle tutaj jest piekło albo coś w ten desent? No w sumie niebo jest, ale... Znaczy to jest chapel. Ten... Jaka gruba mucha. Czerwona na dodatek. No już stawiałem na to, że zacznie pluć tymi wielkimi e, wybuchającymi kulami. U, u. Dobrze jest. E, mam dwa serca na pięć. Przydałoby się znaleźć więcej. O! Karta kolejna. To jest dwa krzyż. Dwójka krzyż. Co to? Nic nie widzę. Żeby coś się zmieniło. Żebym dostał prędkość, czy żebym dostał coś.
Okej, moneta. I znowu oni. No, teraz są te. Mam te wybuchowe, toksyczne, czy jak to tam nazwać, kulki, bombki. To się może przydać. A on mógłby umrzeć. Tak, umrzesz? No dalej! Mam piętnaście bomb. Może będzie secret room. O, teraz się podniosłeś. Skubaniec. Eee, Rety, ja już nawet nie pamiętam, do jakich pokoi w-, byłem, w jakich pokojach byłem, a jakich nie. To jest problem. Wow, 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 wow. Dobra, ten leży. I ten też. Tam gdzie są przeciwnicy, to wiem, że nie byłem, więc... Tam jest te, ale... Uuu. Dobra. Okej. Okay. Pójdę od razu już do bossa. To jest to kula, co się rozpada. Dobra. Chyba źle zrobiłem, że rozwaliłem ją. A raczej, że użyłem e, tej, no, klepsydry tak wcześnie. Ale może się to odwróciło na dobrą stronę nawet. O! Mleko! Mam sześć, pół. Mogę zrobić pakta z diabłem. Kocia łapa. Albo pakt za dwa serca. Ale ja odmawiam, dziękuję bardzo. Yy, czy ja stąd wziąłem przedmiot? Chyba tak. Zaraz. Yy, co ja miałem za przedmioty? Yy, kwas, klepsydra, karta. No chyba to jest trzy. Nie, wróć do gry. Nie exit game. Dobra. Pewnie straciłem przedmiot, ale to tamten. O, kolejny. Księga. siedem. Yy, co na to powodowała? O, tabletka. Bedgas, losowa tabletka. Ale nie, ja jednak zostanę przy klepsydrze. Bardziej mi się przyda, mi się wydaje. Uuu. No, Lary. Ostatnio żeś mnie załatwił.
Ale tym razem nie. Tym razem to ja ciebie załatwię. Miałem tylko trzy serca, a teraz mam aż sześć. Jeszcze mi... O. Dobra. Pół serca. Tutaj mam drugie te. Wezmę sobie to, otworzę. Muszę w sumie używać częściej ten. E, lover. Daje serca. To się przyda. Robale. I pianki. Ale te bardziej strzelające pianki. Raczej wypuszczające muchy pianki. Dobra. Diabelstwo już jest z głowy. I powinno raczej być okej. Dobrze, że tak szybko strzelam. Szybkostrzelność to jest tutaj dość często przydatna. Trochę mocniejszy ten mięsny ludzik. Ale i tak. Co to jest? Tower. Tower mi pokazuje... O matko. Pomyliłem się. Tower nie pokazuje mi mapy, tylko, poka tylko bombarduje wieżę. No nie. Jak ja nimi gardzę, jasny gwint. O. No żeż ty. No. No tutaj boss od razu, ten ulepszony. No. A było tak fajnie, nie, kurde, musieli bombkę i tego władować do jednego pokoju. Fajnie. Panu dram domowych tych. Dobrze, że mam tego lovera.
Bo tak to bym czasami nie podszedł za daleko. Ja raczej nie pożyłbym sobie za długo z tym przed walką z bossem. O, to jest full głupiec, to chyba teleportował. Ale nie, nie będę sobie utrudniał. Wezmę sobie lovera. I pójdę walczyć z tym diabelstwem, którego tak bardzo, którym tak bardzo gardzę. Dobrze, że nie wykorzystałem klepsydry, żeby czasami jak oczy wypuści oba, żeby go załatwić. Podłożę mu bombę pod zad. O, jeszcze truciznę, dobrze mu tak. Aha! Umrzyj! Umrzyj! Umieraj w końcu! Dziękuję bardzo. Kolejne serce, siedem serc. Jedno pełne odzyskane. Hmm. Nie, zostawię sobie na ten, jednak tego lovera jeszcze trochę. Nie będę kombinował z jego... A, straciłem klucz. Co ja zrobiłem? O nie! Jesus Christ! What the hell? One sobie tak stoją jak wieżyczki. Czekają tylko, aż podejdę. Nie, nie ruszają się, po prostu stoją i nic nie robią. To też może być niebezpieczne, ale... O, on jest dwustronny nawet. Jak można, kurde, bombardować z dwóch stron? Nie wiem. O. Dos- nie, straciłem klucz. Nie dostałem klucz. Biblioteka. E, biała książka robiła, że mam barierę. A to drugie nie mam zielonego pojęcia. Telepathy for... Telepatia dla głupich. Aha, to włącza te. Nie, to jednak klepsydra. Telepatia dla głupich. Kurde. <laughs> Nie, po prostu tym to rozwalili mi system. Taka jest prawda. Go to hell, spawn of Satan.
O. Zapałka? Eee, matchsticks. Zaraz. Eee, dwa, cztery, dwa, dwa. dwa, cztery, dwa, dwa. Czy to coś daje? Muszę przeczytać później sobie. Wezmę sobie tego matchsticka, czy to, to tam, jak to tam się zowie, bo mi się wydaje, że to jest po prostu zapałka, ale... Aj. Muszę zgasić ognie. Ale oczywiście oni mi nie pozwolą na to. Czerwony ogień jest zły, bo strzela. To dobrze to zapamiętałem. Justice, sprawiedliwość. A, dziękuję ci sprawiedliwości. Sprawiedliwość daje mi to. A tutaj wisielce, what the hell? What the hell? Czy to nie jest grid? Tak, to jest grid. Umieraj, mucho, kurde. Cały czas strzelam w nią, a ona ten. Ech. Ojej, jeszcze lepiej. A ten ogień im krzywdę robi, nie że ich podpala, tylko ich krzywdę robi ten czerwony. To jest ciekawe. No szti. Straciłem lovera, straciłem to. Tylko po to, żeby dojść do pokoju, w którym nawet nie ma ten... A tutaj czy coś jest? What the hell? Super grid? Ja nawet nie wiem, ile ja mam pokoi do bossa, jasny gwint. Czy to jakieś główki latające, serio? Nie. Wolę nie ryzykować. Wolę stracić. Serio? Na litość.
No i po. Trzy przejścia i na końcu jeszcze super grid, któremu nie dałem rady. Ej. Okej, to był kolejny odcinek z Binding of Isaac. Oj, chyba nigdy nie stanę się przynajmniej trochę lepszy w tą grę. No ale dobra, to widzę się z wami w kolejnym, więc na razie i cześć.